Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Dawno nie było takich materiałów, e, także trzeba zrobić z placu, no może z placu budowy to za duże słowo, ale mm, z modernizacji, którą trzeba wykonać. E, zaraz Wam powiem dokładnie, o co chodzi. W każdym razie e, temat będzie dotyczył monitoringu i w pewnym sensie sieci również. A więc tak, tutaj mamy kamerę. Nie wiem, czy wyostrzy. Mam nadzieję, że wyostrzy w końcu. No jest tam kamera. Jest to obrotówka. I ta obrotówka była puszczona, no tu lecą jakieś przewody, kable w sumie, na starym pasiarstwie, które tutaj było, czyli na skrętce. Ja tą kamerę tak naprawdę dokładałem. Jesteśmy na, tak naprawdę na zespole szkół szkolno-przedszkolnym w okolicach Pszczyny, tak to powiem. Mam zgodę nagrywa-, na nagrywanie, jakby coś. I teraz tak, tutaj była dokładana obrotówka ze względu na plac zabaw, który jest za mną. No, były tu jakieś zniszczenia i tak dalej, i tak dalej. E, normalnie się tego nie dało zrobić, bo tutaj był wcześniej analogowy całkowicie monitoring. E, więc wykorzystałem dwie żyły. Użyłem e, adaptera, w sumie konwertera firmy ATTE, dwa wire, coś tam E T H. E, czyli z jednej strony wpinacie normalnie do switcha P O E, do tego adaptera wychodzą Wam dwie żyły, po których leci zasilanie, e, zasilanie i e, normalna transmisja sieci komputerowej. I z drugiej strony macie w drugą stronę. Wszystko było fajnie, działało to może przez, ja nie wiem, przez dwa miesiące. Po czym okazało się, że jednak nie będzie działać, bo po głębszym poszukiwaniu okazało się, że szafa rakowa była już przekładana, czy szafa rakowa, szafę rakową to ja powiesiłem, że miejsce rejestratora było już trzy razy przekładane, przewody są gdzieś połączone, nie wiadomo do końca gdzie, nikt do tego nie dojdzie, więc jedna para poleciała. Eee, usunąłem jedną kamerę, która tak czy siak nie działała, która była na tym samym, na tym samym kablu, czyli miałem znów dwie żyły, puściłem, znów dwa miesiące pochodziło, znów ta sama historia. Eee, więc e, to trudno się nie domyśleć, domyślam się, że te połączenia, które są gdzieś tam wykonane po drodze, są strasznie słabej jakości i w momencie, kiedy płynęły troszeczkę większe prądy e, przy, przy zasilaniu P O E, no po dwóch żyłach e, ta kamera bierze w okolicach czternastu do piętnastu watów, czyli, czyli dość dużo.
Po prostu te połączenia puszczały i, i ciągłość przewodów po prostu znikała najzwyczajniej w świecie. Ehm, więc e, dzięki firmie ATTE, z którą udało się coś załatwić, e, to już powinienem powiedzieć na samym wstępie. Ja tutaj tak naprawdę wykonuję pracę e, praktycznie pro bono. E, materiały czasami, jeżeli jest coś większego, tak jak w przypadku tej kamery, e, ta kamera została pokryta e, z jakichś środków, które miała szkoła, aczkolwiek montaże, e, montaże są bez, e, no pro bono, czyli za darmo, tak, w ramach e, prac, nie wiem jak to nazwać ładnie, społecznych, nie, to źle brzmi, jakby to, to, to brzmi, jakbym robił coś za karę. Ja tego nie robię za karę, robię to e, dla, dla własnej przyjemności, dla bezpieczeństwa, e, dla bezpieczeństwa tej szkoły. Bo akurat jest, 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 powiedzmy, że jest mi bliska, tak? E, więc e, do celu. E, musimy zrezygnować z tego połączenia two wire. Znaczy two wire zostanie na odcinku od rejestratora do dachu. E, tam będzie two wire. Następnie, już Wam pokazuję, co jest następnie. Następnie z two wire'a przechodzimy na z two wire'a, będziemy to zasilać po tym two wire'ze, przechodzimy na, na xFiber dwa sześćdziesiąt. Czy to widać, czy nie? dwa sześćdziesiąt na wkładki S F P. Lecimy światłowodem, który już zacząłem rozwijać. I z drugiej strony, czyli tutaj przy tej kamerze, montujemy znów X-Fibera, plus dodatkowo montujemy zasilacz z switchem, e, switchem P O E. Zasilanie tutaj na miejscu mamy, także jesteśmy to w stanie zrobić. E, no nic, no ja się zabieram za pracę, jak będzie coś zrobione, to Wam pokażę. No to dzień dobry, po trzech tygodniach. Standardowo było trzeba jechać na inną robotę. Dzisiaj wyglądam strasznie, męczy mnie alergia. No ale co zrobić? Dropsy zjedzone, ale mało co pomaga. Trzeba cały tydzień jakoś przeżyć, potem już będzie fajnie. Do celu. Do celu. Już Wam pokazuję do celu. Skrzyneczka zamontowana. Tam sobie wisi. Z naszym zasilaczem, w sumie switchem P O E i z naszym extenderem na światło. Chłopaki dociągnęli światłowód w międzyczasie. Ja go miałem dociągać, oczywiście nie było czym. Yy, mamy tu dociągnięte G sześć pięć siedem A dwa, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy wyostrzyć. Może nie wyostrzyć, ale wierzcie mi na słowo, tu jest G sześć pięć siedem A dwa. Yy, osiem żył. Dlaczego osiem? Bo akurat tyle miałem. Taki miałem, ta, taki mi światłowód leżał, więc go wykorzystałem. Spawareczka przygotowana, sprzęciki przygotowane, chusteczki są, alkohol gdzieś zaraz wygrzebie, tulejki yy, i biorę się za spawanie. Przygotowane.
O, do poprawy. Podejście numer dwa. Co jest? I po wszystkim. Zakładam tulejkę, zgrzewam i można składać. Puszeczka złożona. Tutaj nie daję adaptera, bo to jest bez sensu, tak czy siak tam się zaraz wpinam. E, po co robić dodatkową plątaninę i tracić gdzieś na sygnale, choć na tych odcinkach na single modzie to, to, to ja nie wiem, to jest może dwieście, ze sto pięćdziesiąt metrów tego światłowodu, a może mniej. To by nie robiło różnicy, ale po co znów następne łączenie. Teraz biorę to wszystko, zawijam, ładuję to tam i pokażę Wam, jak to wygląda. Jak już będzie poskładane, jakoś się tam wydrapię na, na tą drabinę.
A few moments later.
Dobra, wyszło sobie to oto tak. Nie wiem, czy coś zobaczycie. O, tyle Wam pokażę. Kamera już działa. Nie. Działa i nie działa, bo brakuje mi drugiej wkładki. Tu już wkładkę włożyłem, bo jest trudne dojście. A drugą wkładkę włożą chłopaki. Dobra, to jesteśmy po drugiej stronie, już sobie tu zamontowałem puszkę. Tu jest skrętka, która leciała sobie, e, leciała sobie e, tam. <clears throat> Tam, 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 tam. Tam jest ta kamera i ta puszka, którą robiliśmy. Tu sobie to po słupach leciało. My sobie tu teraz dociągnęliśmy światłowód. I mamy tu zestaw Congo Bongo full, full max, co się da zrobić na ATTE ogólnie. Na dwóch żyłach, więc mamy tak. Konwerter z dwóch żył, dwie żyły na Ethernet plus P O E. Drugi jest taki sam przy rejestratorze, więc tutaj wychodzimy. Z tego two wire'a zasilamy e, fibera i wkładamy sobie tu wkładkę i puszczamy światłowód w tamtą stronę. E, ja muszę się wrócić po wkładki, bo oczywiście zapomniałem e, ich wziąć. I wkładkę, e, bo tam wkładka już jest przecież. E, no i co? Spinamy i mam nadzieję, że uruchamiamy.
A, zapomniałem wam powiedzieć coś na temat tej kamery. Bo ta kamera to jest oczywiście hik. Jakby można było, mogło być inaczej. I ona jest ze smartem. Tracking, smart trackingiem. Działa bardzo dobrze. A pilnuję sobie o to, to tego placu zabaw. Już tu oczywiście w międzyczasie jak nie działała, zdążyli coś pourywać. No i tak to właśnie jest na tej wsi pięknej. No ale co zrobić? Trzeba się ratować jak się da. No i teraz tak, zostały tam jeszcze dwa porty P O E. I już wam pokazuję, co, do czego zostaną wykorzystane. Może trochę niezgodnie ze sztuką, no ale jakoś, jakoś trzeba sobie radzić. Tu mamy jedną kamerę, która patrzy się na tą część, ale tu mamy drzewa. I tam jest drugi słup, na którym na dzień dzisiejszy wiszą sobie kamery, analogi, ale te analogi wyrzucamy. Przeciągamy z tego słupa na ten słup skrętkę z linką, bo są takie. I tu wieszamy drugą obrotówkę. Leży jakaś demonstracyjna, taka trochę porysowana u mnie, więc ją wykorzystamy. Zrobimy dobrze. Karma wraca, jak to mówią, także oby to pilnowało w końcu tego terytorium szkoły. Także ten tego zróbmy sobie podsumowanie króciutkie. Czasami jak się inaczej nie da, bo może teraz się będziecie zastanawiać, dlaczego tam na skrętce zakładałem two wire'a z A T T E, który idzie do rejestratora, a nie wykorzystałem skrętki, po prostu tam nie puściłem P O E. Bo są sprawne tylko cztery żyły. E, ten przewód przy okazji jest gdzieś drutowany kilkanaście razy, e, więc no ciężko by było to znaleźć. Zresztą czas, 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 czas. E, a tak jak wspominałem na samym początku, tym wstępem, który zaczynałem kręcić jakieś trzy tygodnie temu, tutaj robimy to pro bono. Czyli nasza robota nie kosztuje nic oprócz naszego czasu, który musimy poświęcić. E, tak. Po prostu tak. Dlaczego? No bo tak, bo mam taki kaprys. E, na, w tym miejscu muszę bardzo podziękować firmie ATTE na to, że dołożyła swoją cegiełkę i dostarczyła sprzęt. E, gdyby go nie dostarczyła, po prostu musiałbym go kupić. A tak się akurat złożyło, e, że w momencie, kiedy to przestało na tym two wire'ze działać na tych stu pięćdziesięciu metrach, akurat ATTE się odezwało do mnie, więc wykorzystałem okazję, żeby zrobić komuś dobrze, czyli szkole, publicznemu molochowi. Eee, co więcej, to na pewno będzie tutaj działać, jestem tego w stu procentach pewien. Eee, dowiesimy tą dodatkową kamerę, może z tego coś nagram, może nie. Znając życie to nie, bo nie będzie czasu.
Eee, no i zostaje nam tylko jeszcze w szkole powymieniać parę kamer. Już tam jakiś zestaw mam pozbierany takich kamer podrapanych, nowych, podrapanych, albo gdzieś delikatnie zbrudzonych, albo już po prostu leżały gdzieś zapomniane przez trzy lata. Nówki sztuki, tylko nie, uży-, nieużywane, tylko po prostu no już tego nie zamontuję u żadnego klienta. A tutaj na szkole można zwykłe analogi siedem, sześćset linii powymieniać przynajmniej na Full H D przy okazji, żeby ta jakość była troszeczkę wyższa. Może będziemy coś jeszcze dokładać, zobaczymy. Jeżeli jesteście zainteresowani produktami marki ATTE, na dole w opisie macie link do strony. Sprzęt jest dostępny w większości, w większych hurtowniach dostarczających monitoringi i tego typu rozwiązania. Szczerze mogę polecić w stu procentach. Produkt jest wyprodukowany w Polsce, chyba w Myślenicach, jak się nie mylę. Także nawet z supportem też nie ma problemu. Zawsze się ktoś mądry znajdzie, który nam coś podpowie. Tymczasem ja się stąd zbieram. O wkładce tam na drugą stronę zapomniałem. Jutro rano chłopaki, jak będą jechać do pracy, to przyjadą, zamontują. Może Wam wrzucę jeszcze jakiś e, kawałek wideo z tego, jak zachowuje się e, ta kamera, e, jako z podglądu z odtwarzania, bo mam do tego, do tej kamery dostęp. Tymczasem dzięki wielkie za oglądanie. Na razie, cześć.